Hej, cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Standardowo witam się z wami ja, czyli Marta, i dzisiaj zabieram was na nasz drugi mecz ligowy w tym sezonie, czyli wyjazd na spotkanie ze Złym Pragą Warszawa.
Już skończyłam.
Dobrze, możesz się zająć swoją zegareczkiem?
Pokaż, jaki dźwięk ci wyskoczył na zdjęcie Oli.
Patrzę zegarek na godzinę, która jest błędna.
Nie jest błędna, Klaudia, co ty pierdzisz?
Nie wiem, czy możesz takie rzeczy udostępniać.
Myślę, że wypikamy, ale prosimy o chwilkę ciszy.
Kurwa i znowu z tymi downami. Ja pierdzielę.
Ty to wstawiasz na TikToka?
Nie.
Tam nie pogadasz, nie pogadasz z nikim. Wszystkie.
Teraz wytłumaczę, o co chodzi w ogóle.
No generalnie to ja wam pokażę, bo tu nie ma co tłumaczyć. Wchodzi się na TikToka, nie? Taki plusik tutaj jest. Robi się Klaudii zdjęcie i się dodaje dźwięk.
Tylko mi?
A co pan lubi robić? Lubię. No tak ogólnie to co wszyscy, to tam popić, radia, posłuchać. A co pan lubi robić?
Chciałam powiedzieć, że w trakcie tej podróży Doris, która siedzi za nami, pocisnęła Klaudii. A Doris nigdy nikomu nie ciśnie. Doris jest zawsze miła i Klaudia, czym sobie zasłużyłaś?
Nie mam pojęcia. No przeszkadzało mi tylko to, że Ola mlaska jak je. I przecież, no nie to, że mlaskasz!
Nie mlaskam!
Sama się przyznałaś, Ola, o, Ola.
To tylko dla ciebie specjalnie, żeby cię denerwować.
Kropka. Myślę, że tutaj nie ma powodów, żeby cokolwiek dodawać innego. Sama się przyznałaś. A po drugie, nie to, że mnie wkurza, nie to, że przeszkadza czy coś, tylko po prostu nie lubię.
Ale odwróciłaś kota ogonem.
Nie lubię.
Doris ci pocisnęła, to jest tutaj clue całej sytuacji.
No i powiedziałam też, że przeszkadza mi to, jak Ola mlaska jak je. I przeszkadza mi to, jak Ola mlaska jak je.
Jeszcze raz powiedz, bo to 3 razy sztuka.
I że nie lubię papryki w daniu, po prostu. No i Doris mi pocisnęła. Czy to było coś zdrożnego?
Jakiego?
Przesadziła, nie?
Bo one się kłócą już od wczoraj. Na treningu już zaczęły.
O co?
Jak to?
O co?
A nie kłóciłyście się wczoraj?
Ale Doris, my się zawsze kłócimy. <laughs> Zapomniałaś chyba.
Właśnie od 10 lat, jak tylko przyszłam do klubu.
O nie! O nie! Gdyby nie ja, nie byłoby cię to.
No tak. Może tak, może nie, tego nie wiemy, nie?
Wiemy, wiemy. Chcesz opowiedzieć o tej historii?
Nie, już się znają wszyscy, jak to powinni.
Co?
A elegancko. Ja jestem dzisiaj wsparciem znowu.
Ja też.
Ty fotograferem.
Ja no też.
Ja też. Fotograferem.
Nie mam aparatu.
Jak to?
Marta ma. Lumixa wzięłaś.
Kanona wzięła.
To nie macie fotografa.
Dlaczego?
Natalka, czasem trzeba się wznieść poza swoje takie osobiste preferencje.
Oczywiście, trzeba wychodzić poza swoją strefę komfortu, żeby
Tak.
Czuję się jak w szkole, jeszcze się nie zaczęła.
się rozwijać.
To jest, wiesz, jak mnie trener postawił na pozycji, na której nie chcę, to ja gram, a nie narzekam, że nie podoba mi się w tym miejscu, tak? Tak się robi.
A czy dzisiaj grasz na środku obrony?
Tak, podobno znowu.
Ale ostatnio zapomniałam na vlogu powiedzieć, że zagrałam pełne 90 minut na środku obrony i się dobrze czułam. Myślałam, że się starzeję, a tutaj jednak udaje się cofać.
Ostatnio usłyszałam, że na środku obrony można grać do... jak się jest starym, bo tam nie trzeba dużo biegać.
W sumie nie byłam zmęczona jakoś ostro, ostro.
No, tak usłyszałam,
Trzeba było latać w jedną, w drugą, ale jakoś tak, nie wiem, nie odczułam.
że podobno jeszcze trochę pogram, bo tam można być starym i tam nie trzeba biegać. Tak usłyszałam.
No to jeszcze trochę przed nami chyba.
Chyba tak.
Amelia, Amelia.
Ile tu wody? Oj. Zepsuło się? O. No bo tyle wody wpakowały, no.
Jak zwykle całe życie poszkodowane.
Takie życie.
A nasza pani masażystka, jak się z tym czuje, że trzeba ją masować już 1000 razy?
Takie życie, no co ja zrobię, no. Jak się ma szpotlopów w drużynie, to tak jest.
Kogo?
Szpotlop. To jest, czyli taka łomaga, taki, gdzie jest wiecznie problem.
To tak po śląsku.
Ona tylko mnie łazi i mówi, no kiedy masażystka będzie, kiedy będzie masażystka, nie?
Chodźcie, pokażę wam coś, bo Kasia może nie przebiła Justyny, która wzięła koszulkę złego klubu na mecz, ale i tak, patrzcie.
Matko jedyna.
Nie stresuj się, Kasia, każdemu się zdarza.
Najwyżej się możemy zmienić.
No nie ten sezon, kochani, nie ten sezon.
Ale podobne są. Są całkiem podobne.
Tak, ale Orlen wykrzyczał. Jak już pewnie zauważyliście, to całe gadanie nagrywam po meczu i to jest też dla mnie jakieś ciekawe doświadczenie, bo zazwyczaj tak nie lubię przy ludziach nagrywać, a ci się ludzie kręcą i muszę sobie z tym jakoś poradzić. Jak w życiu, tak i na boisku jakieś tam trudności się pojawiają i trzeba sobie z nimi radzić. A w tym meczu trudności dla mnie było sporo. Nie wiem, czy znacie wynik, czy nie, ale teraz wam go przedstawię, bo to było 6-6 i w ogóle po 18 minutach przegrywałyśmy już 0-3. Trzeba przyznać, że miałam w tym swój duży udział, bo strzeliłam moim zdaniem bramkę samobójczą, ale sędzia się zlitował, zapisał to na konto tej dośrodkowującej, natomiast no niestety chciałam błąd naprawić błędem, bo tam się wcześniej obcięłam. Wiedziałam, że nie jestem wyścigówką, ale no muszę wbiec w to pole karne i miałam do wyboru albo biec za plecami zawodniczki, albo biec gdzieś tam na ten bliższy słupek, żeby ten słupek pilnować i wybrałam właśnie tą opcję. I niepotrzebnie wykonałam taki ruch i ta piłka wpadła do bramki, jestem tego zupełnie świadoma. Swoją drogą, i to nie są żale, bo to po prostu każdy Może według swojego uznania sobie wybierać, kiedy gra, a kiedy nie. Ale w tym meczu zagrała Martyna, która jakimś dziwnym trafem zawsze się wskrzesza na te nasze spotkania i potem długo nie gra, a potem znowu się wskrzesza na nasze spotkania i potem znowu długo nie gra. No i właśnie Martyna nam narobiła sporo problemów i ona strzeliła jedną z tych dwóch następnych bramek. No i wiadomo, że tutaj też mogłam się zachować dużo lepiej. Po prostu moim dużym błędem było ustawienie się pod pewien rodzaj specyficzny zagrania, które nie występowało, a występowało to drugie. I dopiero jak się przestawiłam, no to zupełnie inaczej wyglądało. No ale niestety <laughs> zajęło mi to dużo za długo i tu też wychodzi mój brak ogrania, no bo niestety, nie oszukujmy się, ja nie mam talentu i muszę tutaj nadrabiać albo ograniem, albo po prostu jakąś mądrością, nie wiadomo skąd wziętą. Niestety w tym meczu tego zabrakło i po prostu wyszły te moje braki i słabości. Bezwzględnie zostały przez przeciwniczki wykorzystane. Szkoda, ale wyciągnęłam wnioski i wydaje mi się, że kolejne bramki, no to może chluby nam nie przynosi sposób, w jaki je traciłyśmy, natomiast nie były aż takim moim udziałem. I wiecie co, jestem mimo wszystko z nas dumna, bo pewnie wiele drużyn przy tym 0-3 to by się już poddało, już by grały tak tylko, żeby ten mecz dokończyć. A my cały czas wierzyłyśmy w to, że my możemy z tego spotkania wyciągnąć 3 punkty, mimo nawet tego przegrywania 0-3. No i jeszcze w tej pierwszej połowie strzeliłyśmy jedną bramkę. Zresztą miałyśmy sytuację na więcej bramek, nawet przed stratą tych trzech. Ale no, <laughs> niestety znowu nasza niesamowita nieskuteczność tutaj spełniła główną rolę, ale i to jest coś, nad czym my pracujemy i pracujemy i pracujemy i nie wiem, gdzie leży problem, że dalej jest to naszym problemem. Trochę się zapętliłam, no ale wiecie, o co chodzi. I w sumie to już nie pamiętam, jak to było w tej drugiej połowie, ale też doszliśmy w końcu do wyniku tego 3-6.
I my strzelałyśmy bramki, ale przeciwniczki nam na to odpowiadały, ale gdzieś tam w pewnym momencie one też opadły z sił i tutaj widziałyśmy swoją szansę na to, żeby wrócić do tego meczu i to się udało. W 90. minucie strzelamy na 5-6, a w doliczonym czasie na 6-6 i kurczę, wiecie co, pozostaje niedosyt, bo miałyśmy jeszcze sytuację w ostatniej akcji meczu, stały fragment, niestety ta piłka przyciągnięta i tego się nie udało nam strzelić, a apetyty były na te 3 punkty. Powiem wam, że ile ja głupot teraz gadam, jak ci ludzie chodzą, ja się stresuję. Naprawdę to jest dla mnie bardzo dobre ćwiczenie na takie przełamywanie się, no bo nie mam problemu, żeby grać przy ludziach na stadionie czy na stadioniku, ale mam problem, żeby tu wśród ludzi usiąść i mówić do tej kamery. Apetyty na 3 punkty były od początku, no bo nie oszukujmy się, grałyśmy z drużyną, która się brzydko mówiąc utrzymała takim psim swędem, no bo zajmowały miejsce spadkowe. Ostatecznie do tego spadku nie doszło, zostały w drugiej lidze. Nie wiem, jak sytuacja u nich wygląda. Zresztą, wiecie, w tej lidze jest ciężko dowiedzieć się przed sezonem, jak sytuacja wygląda w innych drużynach i w ogóle jest to płynne pomiędzy meczami. W każdym razie pozostaje przynajmniej we mnie jedna wielka złość i niedosyt, no bo tracąc w ten sposób bramki, mimo że strzelając dużo, no nie da się wygrywać meczów. Swoją drogą ostatnio nie wspomniałam, że zagrałam pełne 90 minut i teraz drugi mecz z rzędu też te pełne 90 minut i jestem zaskoczona, naprawdę jestem bardzo zaskoczona. Po pierwsze, że tyle gram. Po drugie, że dobrze się czuję fizycznie i no cóż, trzymajcie kciuki, żeby było tak dalej. I trzymajcie kciuki, żeby wyniki się poprawiły. No i ja tu sobie tak gadam i gadam, a słoneczko za mną powoli zachodzi, już prawie zaszło, także myślę, że i dla mnie czas już, żeby kończyć. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli film się Wam jakkolwiek podobał, albo chcecie nas po prostu wesprzeć. Subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!